LEGO Żółwie Ninja siedem dziewięć jeden zero trzy Turtle Lair Attack. Przeznaczony dla osób w wieku sześć dwanaście lat. W zestawie znajdziemy pięć minifigurek: Leonardo, Rafael, Mistrz Splinter, Dark Ninja oraz żołnierz piechoty. Kryjówkę żółwi, która ma wymiary ponad dwadzieścia sześć centymetrów wysokości, trzydzieści centymetrów szerokości, sześć centymetrów głębokości. Mamy tu także bronie, między innymi dwa sai i pięć mieczy. Dodatkowe akcesoria to między innymi dwie deskorolki, dynamit, pizza, kosz na śmieci, kanistry, hydrant, aerozol, piec do pizzy. Laboratorium, otwarcie pokrywy włazu, drzewo, katapultę i wiele, wiele innych. Zestaw składa się z czterystu osiemdziesięciu ośmiu elementów. Trwają intensywne dni szkolenia żółwi ninja. Mistrz Splinter będzie instruował Leonardo, jak ma odpierać atak na obrotowym manekinie szkoleniowym. Możecie też robić eksperymenty w laboratorium. Nie pozwól, by wrogowie żółwi dostali się na ich teren. Musisz uchronić twoich przyjaciół, bo Dark Ninja i żołnierz piechoty będą chcieli zniszczyć terytorium żółwi. Broń się! A kiedy zakończysz tę walkę, to idź, odpal piec do pizzy, zagraj w gry lub pojeźdź, pojeźdź na deskorolce.